Cześć, witajcie w nowym vlogu. Właśnie wróciliśmy ze śniadania. Jak oceniasz śniadanie, Arek?
Bardzo dobre.
Pyszne było, było bardzo fajne, duży wybór. Jak zwykle się najadłam. <laughs> Fajne są śniadania hotelowe. Mam jeszcze kawkę na wynos, już drugą, bo pierwszą, tak jak jakiś starszy pan, zrobiłam sobie w takim szklanym wielkim kubku i miałam po prostu tyle nalane. Więc teraz wybrałam inną i mam taką na wynos. Myślę, że chwilę sobie odpoczniemy i będziemy wyruszać, nie? Bo jest chyba po dziewiątej, mamy wymeldowanie do jedenastej, ale pewnie pójdziemy sobie trochę wcześniej, żeby już jechać na miasto.
Mhm.
No, więc zapraszam do oglądania dzisiejszego vloga. Jest dziesiąta czternaście i będziemy już wychodzić z pokoju, spakowaliśmy się, jesteśmy z małymi plecakami, ale mój jest brudny. Ja jesteśmy na wyjeździe z małymi plecaczkami, no bo na dwa dni nie byłoby sensu na więcej. I pierwszy raz mam też trochę miejsca w tym plecaku. Teraz włożyłam swój sweter, bo nie wiem, jaka jest pogoda, widzę, że trochę wieje, ale to chyba na tej dzielnicy tak wieje, więc na razie nie zakładam y, swetra. Natomiast mamy jeszcze miejsce, żeby coś, mm, możemy coś kupić, przywieźć. Nie jest tak w sumie ciężko y, na plecach. Mamy lekkie, bo w Paryżu na przykład było dużo gorzej, nie?
Tak.
W Paryżu mieliśmy jakoś dużo rzeczy, ja pamiętam, że miałam dużo ubrań, bo to był też upał i miałam, jest tam sukien- kilka sukienek i były te plecaki takie wypchane i ciężkie, a tutaj jest bardzo przyjemnie. Szukałam, gdzie jest mój aparat, żeby wziąć, ale jest tutaj. Ja chyba jeszcze trochę nie myślę. No dobra, ale dziesiąta szesnaście yy, i wyruszamy już. Idziemy na metro yy, i co? Jedziemy na miasto. Jaki jest plan na razie?
Yy, no jedziemy w okolice Lillebror.
Aha, dobra, czyli plan jest, żeby kupić kardamonkę, bo tutaj są popularne cynamonki i kardamonki. I jedziemy do takiej bardzo polecanej piekarni właśnie po tą kardamonkę. Opuszczamy już nasz pokój. Było super, więc myślę, że możemy polecić ten studio hotel w dzielnicy Kista. Jesteśmy właśnie na stacji metra. Tutaj mamy przesiadkę i tak jak wczoraj wspominaliśmy, każda stacja metra jest jakoś ozdobiona. Tutaj jest chyba najmniej, chociaż znaleźliśmy takie malunki. Ale myślę, że to jest jedna z tych, która robi mniejsze wrażenie. Piękna była na pewno ta wczoraj, ta główna.
Hmm?
Też ta taka solna. Skojarzyłam, że to solna, bo taka, wiesz, podobne do polskiej nazwy, że solna jakaś była taka...
Nie. Aha, ta niebieska taka?
Yy, tak, czerwona chyba.
Czerwona była.
Czerwona, bo niebieska to był centralny. Więc każda z tych galerii, yy, galerii, <laughs> każda z tych stacji, no jest taka właśnie w innym stylu, ale jest taki vibe jaskini. Szczególnie przez te sufity. I są jakieś, wiecie, tak jak tutaj na przykład, proszę bardzo, Jakieś takie rzeczy różne. A, bo tam czytałam, że są jakieś wystawy tematyczne. Ale ogólnie super to metro i y, przejazd, y, jak to? Przejazd jednorazowy kosztuje szesnaście złotych.
Tak.
Więc my płaciliśmy wczoraj szesnaście złotych i teraz w sumie jak jesteśmy, no to chyba na jednym bilecie przejedziemy sobie z przesiadką, bo to jest po prostu takie jednorazowe, tak mi się wydaje. I będzie to szesnaście złotych, bo na przykład w Londynie jest tak, y, że skanujesz sobie kartę przy wejściu i przed wyjściu. I wtedy wiedzą, ile przejechałeś i ci za to dają, ileś tam płacisz, bo masz jakiś odcinek. A tutaj wczoraj nie mieliśmy przy wyjściu tego y, odbicia karty, więc wydaje mi się, że po prostu to jest takie jednorazowe. Ale jak mówił, że są też takie jakieś bilety czasowe, a to pewnie jak się kupi jakoś w biletomacie albo nie wiem, w aplikacji, bo tam można było też w aplikacji kupować, a my po prostu na odbicie karty płatniczej wchodziliśmy. No, coś jeszcze chcesz powiedzieć?
Na pewno się tyle płaci, bo nam dzisiaj rano skasowało z karty.
Tak, tak, no.
Ileś tam trwa ta transakcja.
Patrzcie, jak fajnie. Tu jest akcent e, zieleni. <laughs>
Musimy znaleźć nasz numerek.
Ale gdzie jedziemy?
siedemnaście, osiemnaście lub dziewiętnaście. Nasz pani wejdzie.
Nie wejdę. Przyszliśmy na peron i tu jest jakaś wystawa fotograficzna.
Czy widać nas tam?
No.
Ja się zastanawiałem, jak nagrywa.
<laughs> Co, wsiadamy?
Mhm. Ty, bo to przybliżone jest chyba na ciebie.
A oddaliłeś?
To jest jakiś specjalny tryb na włączony?
Ale to nie mogłeś od- oddalić?
A, bo tak mówię, coś jest nie tak.
No. Ale ładna lampa. Wysiedliśmy na stacji Eriksplan. W tej okolicy będziemy iść na kardamonkę, też z polecenia rozkosznego. Tylko nie pamiętam teraz nazwy tej piekarni, coś na L.
Lile coś tam.
No to później na pewno opowiemy, jak już tam będziemy. Tutaj są też piękne rzeczy z jakimiś, e, piękne sklepy z rzeczami do domów. Wczoraj też jak jechaliśmy Flixbusem z lotniska, to widzieliśmy Ale jest super sklep, gdzie chciałam zajść. Ojej, ale ładnie. A nie wiem, czy w ogóle opowiadaliśmy, że wczoraj mieliśmy przygodę yy, na lotnisku. W sensie, że nie Flixbus nam się spóźnił czterdzieści minut.
Chyba nie mówiłaś.
Tak, ale mam nadzieję, że dzisiaj to będzie bez żadnych, w sumie pięćdziesiąt minut. Miał odjechać dziewiąta pięć, a odjechał dziewiąta pięćdziesiąt pięć. Więc tak było. Natomiast mam nadzieję, że dzisiaj odbędzie się już bez opóźnień. Mamy Flixbusa o dziewiętnastej, lot o dwudziestej drugiej trzydzieści pięć chyba. Tak mniej więcej. Byliśmy właśnie w tej polecanej piekarni i kupiliśmy dwie bułki. Jedna jest z kardamonem, a druga jest z jakimś kremem. Nie wiemy dokładnie, bo tam nie były podpisane, ale tak wnioskujemy z paragonu. I ta z kardamonem kosztowała trzydzieści pięć koron, a z kremem pięćdziesiąt trzy. Czyli tamta około czternaście i ta druga dwadzieścia.
O.
I tak się prezentują. Będziemy próbować sobie tych bułeczek. Od której zaczynamy? To jest z kardamonem?
Mm. No, będzie łatwiej zjeść, myślę.
Ale wieje, nie wiem, czy to będzie słychać. Cieplutka jest.
O, myślałem, że to nie.
Widać ją? Oj, tak się klei, że nie mogę ją...
Czekaj. No, widać.
Dobra. <laughs> Nie, to jest okej. Ale pyszna.
Może jedną na drugiej pieką.
Mhm.
Chyba nie. W środku nic nie ma.
Mm.
Jak wrażenia?
Taka jest mięciutka, taka... No nie wiem, musisz spróbować.
No.
Opinia na temat bułek. Moim zdaniem w porządku, ale nie wiem. Aż nie zrobiły na mnie takiego wrażenia, jak wszyscy tak zachwalali, szczególnie tam, co czytaliśmy te polecenia. Na pewno z tych dwóch to wybrałabym kardamonkę. I też się łatwiej jadło ten pączek, znaczy ta bułka z kremem, no to była taka cała w cukrze. I był ten krem, ale jakoś tak, nie wiem. Chyba wolę na przykład u nas takie pączki, yy, porównując do tego. Natomiast ta kardamonka bardzo mi smakowała. Tak bym dała takie osiem na dziesięć może. A tobie smakowało?
No to ja mam trochę inną opinię, bo dla mnie było bardzo dobre, dziewięć na dziesięć, nawet dziewięć i pół.
No.
No, ale tak jak ty powiedziałaś, jak ktoś nie chce się pobrudzić, to bardzo dobra jest kardamonka i można zjeść. Ale to pączek z kremem był lepszy, tylko trudniej się go jadło.
Ale...
Ruszamy już dalej. Mieliśmy małą akcję pranie Arka spo- <laughs> spodni, bo albo się gdzieś oparł, albo, albo nie wiadomo co.
Na pewno nie moja wina.
Gdzieś może się, no bo to dziwne, bo to nawet na kieszonce było i z tyłu, i na kieszonce jakby, nie wiem.
<laughs>
Gdzieś się wybrudził Arek, albo ktoś go wybrudził i ja mam ja jasne spodnie, więc musieliśmy to szybko uprać chusteczkami, <laughs> ale już jest git, ale prześwietliło. Czekaj. Idziemy teraz już na...
W kierunku centrum. Dobrze, że centrum mamy tak dwa i pół kilometra.
Dobra. To super, akurat będzie spacerek. Jesteśmy w sklepie z dodatkami do domu. Jest tak pięknie. Szkoda, że nie mamy... Co, nie jest pięknie?
Pięknie.
Szkoda, że nie mamy bagażu. Bym sobie coś kupiła na balkon. Jesteśmy cały czas w tym sklepie, a wybraliśmy sobie herbatę z taką owocową, chyba z hibiskusem, tak?
Mhm.
Bo widzieliśmy też, że inni ją brali. Mam nadzieję, że będzie dobra. Tutaj są też takie czajniki, które mi się podobają. Te są piękne w takim baby blue kolorze.
O, to ale hałas turystiko.
Kupiliśmy fajną herbatkę, którą sobie zaparzymy w domu i jakieś y, taką małą paczkę jakiejś słodyczy, y, taką malutką przekąskę. Y, idziemy dalej, były piękne rzeczy. Y, no wiadomo, mamy mały bagaż, więc nic nie kupujemy, ale fajnie było zobaczyć. Y, tam było w sumie wszystko w tym sklepie. Ja myślałam, że są tylko rzeczy do domu. Takie coś było jak u nas jest ten Tiger, ale sto razy lepszy i sto razy fajniejszy. I były też te herbaty, można było samemu sobie tam nałożyć. No super, bardzo fajny sklep.
Miejsca.
Jesteśmy znowu w supermarkecie i tu jest taki wybór pieczywa. Nagrałam coś tam, a bierzemy też dla naszych sióstr e, takie ciasteczka z kardamonem. E, właśnie mają napis e, Swedish Fika, więc wszystko jest tematycznie, więc to bierzemy i idziemy szukać dalej jedzonka. E, siedliśmy właśnie w restauracji La Chef, tak? To jest ta La Chef?
Tak.
E, La Chef e, i tutaj spełniło się moje marzenie o tych stolikach. <laughs> Więc e, siedliśmy i to jest restauracja włoska, zamówiliśmy sobie makarony, ja herbatkę, Arek lokalne piwo, e, no i czekamy.
No.
A wybraliśmy tę restaurację, bo jeszcze naprzeciwko jest Pepe, też włoska jest trochę droższa, ale stwierdziliśmy, że pójdziemy tutaj, a później będziemy mogli jeszcze sobie pójść na kawkę do innego miejsca, więc nie ma co przepłacać. I tutaj mój makaron sto dwadzieścia dziewięć koron, Arka chyba też sto dwadzieścia dziewięć koron, piwo chyba czterdzieści,
Tak. Yy, sześćdziesiąt, bo to było to duże jest lokal.
a sześćdziesiąt, dobra. A moje herbata nie pamiętam ile, a to później powiemy. Dla porównania w przeciwnej restauracji, znaczy w tej drugiej była chyba karmon, Spaghetti za sto sześćdziesiąt albo sto siedemdziesiąt, coś w tym stylu. Więc tutaj jest taniej.
Ciekawostka o Sztokholmie, co stwierdziliśmy, że w Sztokholmie jest wszystko, co dobre na całym świecie. I taki miks z tego zrobiony. Jak coś jest fajne, to tutaj jest.
Są już nasze makarony, mój bolognese i łarka carbonara. <laughs> Smacznego. Byliśmy przed chwilą na gofrach, które nagrywaliśmy wczoraj, yy, te belgijskie. Mm, był dobry. Pan był jakiś taki dzisiaj średnio taki przytomny, miałam wrażenie. Ale wzięliśmy z truskawką, on też był polany jakimś syropem i ogólnie wafel był, znaczy gofr był spoko. Yy, ale moim zdaniem za drogi jak na taki mały gofr, bo to kosztowało sto pięć yy, koron yy, z już z truskawkami, więc moim zdaniem trochę za dużo. Ale ogólnie spoko, przynajmniej yy, spróbowaliśmy. A tutaj widzę, że na przykład jest za pięćdziesiąt pięć i można zjeść za siedemdziesiąt z truskawką.
No. Czyli scam.
Więc nie, nie ma co iść do Ben and Jerry, bo tam jest za duży po prostu hype na to. Jak oni dają sto gofrów, y, jest na tym, na, jak to powiedzieć, na wystawie, no to wiadomo, że się przepłaca. Ale zjedliśmy, spróbowaliśmy, ale polecamy iść do innego miejsca raczej. Teraz jest fika, czyli czas na kawę i coś do kawy. I testujemy takie... O Jezu, nie wiem jak to się nazywa, ale jest przepyszne. Jedno jest z pistacją i jest całe wypełnione tym kremem pistacjowym, a drugie z czekoladą. Jak to się nazywało, Arek?
Mm.
Cannelloni?
Kontonoli jakoś na C.
A, jest przepyszne. Już sprawdziłam, nazwa to cannoli i to z pistacją moim zdaniem wygrywa. Przepyszne. Jedyna, jedyny minus to cena, chyba czterdzieści pięć za jeden, czyli osiemnaście złotych za takie maleństwo, więc tutaj to dużo, ale było przepyszne i do tego kawka, więc fika w Szwecji zaliczona. W tym miejscu będziemy już kończyć vloga ze Sztokholmu. Myślę, że oboje oceniamy tą wycieczkę bardzo dobrze. Zobaczyliśmy najważniejsze punkty, zjedliśmy wszystko chyba, co chcieliśmy spróbować, to spróbowaliśmy, więc jestem bardzo zadowolona. Tobie się podobało?
Tak, bardzo ładne miasto.
Tak naprawdę zostały nam jeszcze dwie godziny do odjazdu Flixbusa, więc jeszcze się gdzieś tutaj pokręcimy i będziemy powoli iść na dworzec. Lot mamy już później, więc już nie będę tego nagrywać.
I co? To chyba tyle w dzisiejszym vlogu. Dzięki za oglądanie i widzimy się w kolejnym. Pa, pa!
Pa.